Jest siódmego kwietnia, Wielki Piątek. Wyobraź sobie, że stoisz na Golgocie. Nie zważaj na otaczający cię tłum. Spójrz na ukrzyżowanego Jezusa. Skup na nim swoją uwagę. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Jana.
A Jezus, świadom, że już wszystko się dokonało, aby się wypełniło pismo, rzekł: Pragnę. Stało tam naczynie pełne octu. Nałożono więc na hizop gąbkę nasączoną octem i do ust mu podano. A gdy Jezus skosztował octu, rzekł: Dokonało się. I skłoniwszy głowę, oddał ducha.
To już koniec. Jezus umiera. Przypomnij sobie własne doświadczenie straty. Pomyśl o chwilach, gdy miałeś poczucie, że coś bezpowrotnie odeszło. Zerwanie relacji, śmierć bliskiej osoby, wyjazd z rodzinnych stron, utrata zdrowia. Co straciłeś? I jak się wtedy czułeś? Umierając, Jezus mówi: dokonało się. Jego śmierć, choć wydaje się końcem, jest wypełnieniem. Przyjrzyj się temu, jak dziś postrzegasz swoją stratę. Być może coś dopełniło się przez to doświadczenie. Jakie miejsce zajmują te trudne wydarzenia w szerokim obrazie twojego życia?
Historia Jezusa i Twoja historia nie kończą się na Wielkim Piątku. Przyjęcie straty jako dopełnienia otwiera na zmartwychwstanie, czyli na nowe spojrzenie na rzeczywistość. Bóg pragnie obdarzyć Cię tą perspektywą. Wsłuchaj się w Jego pragnienie.
A Jezus, świadom, że już wszystko się dokonało, aby się wypełniło Pismo, rzekł: Pragnę. Stało tam naczynie pełne octu. Nałożono więc na hizop gąbkę nasączoną octem i do ust mu podano. A gdy Jezus skosztował octu, rzekł: Dokonało się. I skłoniwszy głowę, oddał ducha.
Pozostań jeszcze przez chwilę przy ukrzyżowanym Jezusie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
i
Amen.